Nie lubisz umierać z głodu? A pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twojego ogrodu? Gruszka dojrzewa, jabłko się czerwieni, trzy dni nic nie miałem w ustach. Potrząsnąłem jakby kilka, lecz ogrodnik skryty w kustach zaraz narobił hałasu i poszczół psami jak wilka. Nie przeskoczyłem tarasu, dopędziła mnie obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał, jak ogień i wodę. Lecz pan gniewny zawoła, potrzeba dać przykład grozy. Zbiegł się lud z całego sioła. Przywiązano mnie do sofy. Zbito dziesięć razy w głowę. Każdą kość jak z kosa szyto, jak od suchy strąków grochy, od skóry mojej odbito. Nie znałeś litości, panie!
Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości.
Nie lubisz umierać z głodu. Pomnisz, jak kucyją samą, pośród najtęższego chłodu, stałam z dziecięciem pod bramą. Panie! Wołałam ze łzami. Zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie. Córkę zabrałeś do dwora. Matka w chacie leży chora, przy piersiach maleńkie dziecię. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej już wyżyć nie mogę. Ale ty, panie bez duszy, hulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie, hajdukowi rzekłeś cicha. Kto tam gościom trąbi w uszy? Wypędź żebraczkę do licha. Posłuchał hajduk niecnota, za włosy wywlekł za wrota, wepchnął mnie z dzieckiem do śniegu. Zbita i przeziębła słodzę, nie mogłam znaleźć noclegu. Zmarzłam z dziecięciem na drodze. Nie znałeś litości, panie!
Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki, a kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości.
Nie ma, nie ma dla mnie rady! Darmo podajesz talerze! Co dasz, to ptactwo zabierze. Nie dla mnie, nie dla mnie, dziady! Tak muszę męczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże! Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Tak, musi dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe zrządzenia Boże, bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże.
Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie, precz nieboże! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele. W górę dymy, w górę blaski!
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie?
Naprzód wy z średnimi duchy, coście śród tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
A toż czy obraz Boga Rodzicy? Czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza, po obłokach spływa tęcza, by z jeziora wody dostać. Tak ona świeci w kaplicy, do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli.
Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli.
Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badynek. Przede mną bieży baranek, nade mną leci motylek. Na baranka bez ustanku wołam, baś, baś mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka rózeczką gonię i już, już chwytam go w dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu niegdyś wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia, pasając baranki, skacze i śpiewa wesoło. La, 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 la. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. La, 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 la. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pierzchliwa Zosia. La, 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 la. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I dziewiętnastą przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając losu, ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl moja nazbyt skrzydlata nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często, kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę, lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, lecz sobie igram do woli. Latam tam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Jakie chcę wyrabiam cuda, przędę sobie z tęczy rąbki, z przezroczystych łez poranku. Tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem, ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdzie się przybliżam, zaraz wiatr w oddali pędzi w górę, w dół z ukosem, pośród pierzchliwej fali, wieczną przelatując drogę. Ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę.
Tak, pośród wierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroże, ani wzbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może.
Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciastka, mleczko i owoce i jagodki. Czego potrzebujesz, duszeczko, żeby się dostać do nieba?
Nic mnie, nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńce, niechaj mnie pochwycą za ręce, niechaj przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie.
Darmo bierzecie, to są marne cienie. Darmo rączki ściąga biedna. Lecz nie płacz, piękna dziewico, bo oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna z wiadrem latać przez dwa roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nie fryzjerna, lećże sobie z Panem Bogiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jadła, napoju, zostaw nas w spokoju. A kysz, a kysz!
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałaś jadła, napoju, zostawże nas w spokoju. A kysz, a kysz!
Teraz wszystkie dusze razem. Teraz wszystkie dusze razem. Wszystkie i każdą z osobna. Ostatnim wołam rozkazem. Dla was ta biesiada drobna. Garście maku, soczewicy, rzucam w każdy róg kaplicy.
Bierzcie, czego której pragnie, która pragnie, która łaknie.
Czas odemknąć drzwi kaplicy. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje.
Guślarz, Łukasz Wąs, Karolina Radnek, Józio, Daria Kasperowicz, Michał Pana, Joanna Bystron, Marlena Brzeźniak, Karol Lima, Justyna Znaczko, Arleta Kikiela, Aneta Szpakowska, Magdalena Gross, Katarzyna Brandowska. Magda Pipczyńska, Oliwia Stefanicka, Sara Usiukiewicz, Anna Renata.